I knew that she dance like this. She makes a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita.
Czym się różni papuga od? Bo ma krótszą nóżkę niż. Czym się różni kominiarz od piekarza? Kominiarz po pracy jest czarny, a piekarz biały. Czym się różni żaba od najbardzieja? Tym, że żaba jest cała zielona, a najbardziej na brzuchu. Czym się różni radio od słonia? Słoń ma trąb, a radio ma ryja. Czym się różni kobieta od komputera? Szybkością dostępu. Czym się różni mężczyzna od goryla? Goryle mają ogon z tyłu. Czym się różni saper od elektryka? Elektryk przed śmiercią tańczy. Czym się różni tlen od ducha? Niczym. I to i to jest niewidoczne.